Witam serdecznie. Dawno mnie tu nie było, ale to nie znaczy, że zakończyłam swoje poszukiwania wiedzy. Wręcz odwrotnie, te poszukiwania są jeszcze szerzej zakrojone, zarówno w dziedzinie zdrowia fizycznego, jak i emocjonalnego. Tutaj prowokacją do nagrania tego filmu jest to, co nazywa się fizyką kwantową i przede wszystkim doświadczenie, które stanowi niejako podwalinę tej dziedziny nauki. Doświadczenie z podwójną szczeliną. Podczas tego doświadczenia działo się coś wyjątkowego, może nie w trakcie samego doświadczenia, bo przy przepuszczeniu przez dwie kartki, w której pierwszej był otwór, a w drugiej dwie szczeliny, światło położyło na ekranie konkretny wzór w postaci prążków jasnych i ciemnych, a gdy ktoś zdecydował, że chce bliżej opisać wynik tego doświadczenia i skupił swoją uwagę na tym ekranie, gdzie wyświetlane były te prążki, to to zginęło. No, to jest po prostu niesamowite. Uświadomienie sobie, że sama świadomość człowieka przyłożona do wyniku doświadczenia fizycznego mogła spowodować, że wynik tego doświadczenia po prostu zginął, no jest w moim odczuciu czymś no, ekscytującym wręcz. Bo co to oznacza? Że myśl człowieka naprawdę ma moc sprawczą. Jak to udowodnić? <laughs> Chociażby zacznijmy sobie wyobrażać, że trzymamy w ręku cytrynę i że może można zamknąć oczy, żeby ta wyobraźnia była bardziej precyzyjna i że staramy się polizać tą cytrynę, liżemy ją i czujemy ten kwaśny smak. Ślina zaczyna napływać do ust i nawet można wręcz poczuć to skrzywienie, które rodzi się pod wpływem tak kwaśnego smaku. A przecież nic nie zjedliśmy. To tylko nasza myśl spowodowała, że po prostu pojawiły się takie objawy fizjologiczne. A jeszcze, żeby było Lepiej to wszystko pojąć, to zapewne nie jeden z nas słyszał o tym, że istnieją super szybkie komputery z procesorami kwantowymi i no, rzeczą niesamowitą jest, że taki komputer musi być tak szczelnie, niesamowicie szczelnie zbudowany, żeby żaden obserwator nie mógł wpłynąć na jego parametry, bo okazuje się, że no, samą obserwacją można <laughs> zmienić parametry komputera kwantowego, gdyby nie był on bardzo zabezpieczony. W moim odczuciu <laughs> jest to znowu coś tak fascynującego, a pokazującego, jak wielką, przeogromną mamy moc w odniesieniu do tego, co dzieje się z nami. Właśnie chociażby dlatego pochylenie się nad takimi tematami jak kontrola własnych myśli, umiejętność przede wszystkim postrzegania własnych myśli, zauważania ich i wybierania tylko tych, które nam służą, może być takim ewidentnym fundamentem pozwalającym na poprawę swojej rzeczywistości, nie tylko w kwestii relacji z ludźmi, z samymi sobą, ale również może przyczynić się do naszego zdrowia. Tutaj też przychodzi mi na myśl coś, co jest przeogromnym, przeogromnym wręcz problemem, jeżeli chodzi o współczesnego człowieka. Pewnie o każdego z nas w tym świecie zachodnim. My generalnie jesteśmy pod permanentnym stresem. I ktoś by powiedział, no to przecież tylko emocje. Przypominam, nasze myśli mogą nawet zmieniać ustawienia komputera kwantowego, a co dopiero myśli, czy emocje, które rodzą się w naszej głowie, czy niczego nie zmieniają w naszym ciele, wręcz odwrotnie, zmieniają i to bardzo niesamowicie. Okazuje się, że pod wpływem stresu wydzielają się różne hormony stresu, jak kortyzol czy inne hormony, ale również neuropeptydy. I co ważne, adrenalina jeszcze, co ważne, te hormony, gdy docierają do powierzchni naszych komórek, I jest to bardzo częste zjawisko, bo non-stop żyjemy pod wpływem stresu. Wtedy na komórce tworzy się coraz więcej receptorów pozwalających na wnikanie tych neuroprzekaźników czy neuropeptydów do wnętrza komórki. I paradoksalnie, coś, co nam szkodzi, no bo nadmiar tych hormonów stresu naprawdę nam szkodzi, to nasz organizm zaczyna to postrzegać jako coś niezbędnego do przeżycia. Stąd stajemy się wręcz stresoholikami, <laughs> można wręcz to nazwać, bo organizm nie broni się przed tym stresem, wręcz odwrotnie, te receptory komórkowe jak gdyby domagały się załadowania poprzez zarówno kortyzol, jak i inne hormony. W związku z tym pytanie, czy można sobie w jakikolwiek sposób tutaj pomóc? Bo przyzwyczailiśmy się już do słowa stres. On nam towarzyszy w różnych sytuacjach, to słowo, powtarzamy je, słyszymy je, słyszymy, że to przynosi nam różnego rodzaju choroby, różne negatywne skutki, ale tak jest z tą naszą świadomością, że jak słyszymy coś często, to zaczynamy to bagatelizować. Przestaje to być przez nas odbierane jako coś bardzo ważnego, z czym trzeba się zmierzyć i co trzeba zdecydować, z czym trzeba zdecydowanie coś zrobić. A już wiemy, że stres może być podłożem chociażby cukrzycy, różnych stanów zapalnych, no a to przy stanach zapalnych to w zasadzie wszystkie choroby, łącznie z nowotworami. Więc nie można tego bagatelizować, tym bardziej, że jesteśmy pokoleniem stresoholików i nasze organizmy są niesamowicie w to uwikłane. Trafiłam na pewne niesamowite plastry i to plastry wykonane w technologii właśnie kwantowej, które przynoszą ze sobą coś wyjątkowego chociażby w tym temacie. Tych tematów, w których one pracują, jest aż 19, <laughs> ale dzisiaj powiem najpierw o tym związanym ze stresem, więc Jest taki plaster właśnie, który redukuje stres. I jest to tak ważne i tak potrzebne dla współczesnego człowieka, że w zasadzie stanowi podstawę i bazę do wychodzenia z większości chorób. Bo tak naprawdę to tak, wszystkie te emocjonalne, o emocjonalnym podłożu schorzenia psychosomatyczne nigdy nie zostaną uwolnione, jeżeli wciąż będziemy funkcjonować w kleszczach stresu. I to już samo to pokazuje, jak bardzo ważne jest uwolnienie od stresu. Właśnie tutaj te plastry z firmy New Extract są niesamowite. Dlaczego powiem, że niesamowite? Bo oczywiście zanim o czymś mówię, to sama próbuję, nie tylko ja, ale również grono moich znajomych. Znam osobę, która od wielu lat funkcjonuje w bardzo dużym, permanentnym stresie i lęku. Nie udawało się jej pomóc w żaden inny sposób. Po zastosowaniu plastrów przeciwstresowych potrafiła po prostu dźwignąć sytuację, która jest trudna życiowo, tak jakby nigdy tego stresu nie przeżywała. Inny przykład. Osoba, która przez lata nie wychodziła z domu, mając fobię społeczną. Tak bardzo bała się spotkania z ludźmi. Po pierwszych dniach używania tego plastra po prostu <laughs> wyszła z domu i pojechała na duże zgromadzenie, gdzie było bardzo wielu ludzi, przy czym podróżowała wręcz komunikacją miejską, gdzie tych osób było jeszcze więcej. To są takie dwa skromne przykłady, to znaczy skromne, dla mnie wielkie i spektakularne, dlatego że nic innego tym osobom nie mogło pomóc. Ale to pokazuje, że plastry mogą, te plastry właśnie, mogą przynieść otwarcie drogi do poradzenia sobie z innymi problemami zdrowotnymi. Może jeszcze przy okazji powiem o jeszcze jednym plastrze, który można powiedzieć, że wpływa na jasność myślenia. Dlaczego mówię tu razem z tym a propos stresu? Dlatego, że stres nie tylko, że prowokuje powstawanie właśnie tych substancji neuroprzekaźników, czyli adrenaliny i kortyzolu, ale również powoduje takie splątanie emocjonalne. Do tego jeszcze jest to taka reakcja walcz lub uciekaj, czyli w tym momencie organizm w ogóle nie zajmuje się naprawianiem niczego, nie zajmuje się odpornością, tylko zajmuje się właśnie obsługą tego stresu. I no, jednym z wyników właśnie jest to, że może powstać takie emocjonalne i intelektualne splątanie. Człowiek w pracy pod wpływem stresu może popełniać błędy. Człowiek w domu, w sytuacjach trudnych, rodzinnych pod wpływem stresu może popełniać błędy. W każdej sytuacji może się to wydarzyć i te błędy mogą naprawdę bardzo dużo kosztować. Połączenie tego plastra przeciwko stresowi z plastrem na jasność myślenia daje tak kapitalne efekty, że po prostu jest to zadziwiające, że to może aż tak pięknie działać. Ja poza tym, że jestem dietetykiem klinicznym, również z zawodu jestem programistą i mogę powiedzieć tutaj z punktu widzenia właśnie tego swojego zawodu, jak niesamowicie wręcz działa ten plaster na jasność myślenia. Tak wspomaga wyobraźnię, że problemy, nad którymi musiałabym się pewnie pochylić trochę dłużej, rozwiązywały się niejako w lot i same. Ale również jeżeli chodzi na przykład o osoby, które mają problemy natury takiej psychologicznej, natury wręcz związanej na przykład z autyzmem czy podobnymi schorzeniami, to no, właśnie jest niesamowite znaczenie połączenia tych dwóch plastrów, tego plastra na spokój i jasność myślenia, dlatego że to właśnie daje takiej osobie, chociażby z autyzmem, czy schizofrenią, czy z depresją, daje taki sposób myślenia, jakiego pewnie nie doświadczył ten ktoś wcześniej, bo tak jakby w wyniku oddziaływania tych plastrów kwantowych po prostu układały się lepiej połączenia neuronowe w mózgu i tam, gdzie jest u tych osób normalnie splątanie i takie spięcie, <laughs> następuje wyłagodzenie i jaśniejsze myślenie. Więc z całego serca zachęcam do kontaktu ze mną osoby, które byłyby tym głębiej zainteresowane. Ja stosuję te plastry już od pół roku, jestem wręcz niesamowicie tym zachwycona i widzę kapitalne efekty u osób, które też to używają. Następnym razem opowiem o kolejnych plastrach. Życzę miłego wieczoru i do usłyszenia.